Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Zapraszam Was dzisiaj po przepyszny przepis na lody gruszkowe. 3 gruszki obiorę ze skóry i pokroję w ćwiartki. Nie zapomnijcie usunąć gniazd nasiennych. Gruszki przekładam do pojemnika. Następnie zalewam gruszki mlekiem skondensowanym, zagęszczonym, około 400 ml. Pojemnik szczelnie zamykam i wkładam do zamrażalnika. Zamrożone gruszki z mlekiem wyjmuję na deskę i drobno pokroję. I przełożę do misy robota. Do misy dodaję jeszcze jedno białko i włączamy robota. Po około 5 minutach przepyszne lody gruszkowe są gotowe. Oczywiście możecie schować je do pojemnika, wstawić do zamrażalnika. Przepyszne lody gruszkowe są gotowe. Można to zrobić bez maszyny do lodów. Życzę Wam, kochani, smacznego i miłego gotowania. A to dla tych niedowiarków, co nie wierzą, że wyszły lody. Smacznego, kochani.